To była chwila, w której byłem pewien, że wszystko straciłem. A jednak los miał dla mnie zupełnie inny plan. Pracowałem w firmie od pięciu lat. Rzetelnie, spokojnie, bez problemów. Jedyną rzeczą, której nie znosiłem, był Marek, kolega z zespołu, który za wszelką cenę chciał zostać moim przełożonym. Rywalizacja była cicha, ale wyczuwalna. Pewnego dnia zostałem wezwany na rozmowę. Szef siedział z poważną miną, a obok niego Marek. Nie wróżyło to niczego dobrego. Usłyszałem, że rzekomo popełniłem błąd, który kosztował firmę ważnego klienta. Problem w tym, że wiedziałem, że nic takiego nie miało miejsca. To było absurdalne. Dopiero po chwili dotarło do mnie, co się stało. Marek podmienił raporty i podpisał je moim nazwiskiem. Szef nie chciał słuchać tłumaczeń. Powiedział, że jeśli sytuacja potwierdzi się w systemie, mogę szukać nowej pracy. Wieczorem siedziałem w domu i czułem, jak świat mi się wali. Pięć lat pracy, tyle starań. Wszystko przez jednego zazdrosnego człowieka. Ale następnego ranka wydarzyło się coś, czego nikt by się nie spodziewał. Do firmy przyszedł klient, ten, którego miałem stracić. Wszedł wściekły, prosząc o natychmiastową rozmowę. Okazało się, że błąd wykrył nie u nas, lecz u Marka, który próbował samodzielnie poprawiać dokumentację, zanim jeszcze poszła do klienta. Marek spanikował, zrobił bałagan i próbował przerzucić winę na mnie. Klient powiedział jasno. Ten człowiek, wskazał na mnie, jest jedyną osobą, która od początku robiła wszystko profesjonalnie. Szef spojrzał na Marka, potem na mnie. I wtedy padło zdanie, którego nigdy nie zapomnę. Awansujemy cię, a Marek może pakować biurko. Nie triumfowałem. Byłem po prostu wdzięczny, że prawda wyszła na jaw. Wtedy zrozumiałem, że czasem nie musisz nic robić, żeby wygrać. Czasem wystarczy, że ktoś inny potknie się na własnej kłamliwości.